W minucie zmieści pani argumentacji.
Dokładnie, myślę, że to jest temat rzeka i też nie chcę wchodzić na te niuanse, dlatego że no mogę, jak Państwo chcą, to... Oprócz tego zachowania, mówię tutaj pana Maszewskiego, który jak gdyby był, wydaje mi się, że taką kropką nad i, takim przelaniem dzbana. Tak mi się wydaje, że w tym momencie to jednak to się nie skończyło, dlatego że syn pana, z tego co ja wiem, i to też napisaliśmy to w notatce, syn pana Maszewskiego, już nie chciałam tego poruszać, ale po prostu odjebanych, jak już mówię, odjebanych grubasów powyzywał pan Maszewski też tego młodego. Mało tego, mówię, że tak, taką mam wiadomość. Mało tego, to co pan tutaj pisze o innym rodzicu, to jest zawodnik kiedyś zresztą świetnej piłki ręcznej. Podeszli do mnie rodzice, nauczyciele i mówią, to nie może być tak, żeby rodzic, zupełnie obcy człowiek, podchodził do dziecka i mówił do dziecka i kazał przepraszać drugie dziecko i w ogóle gdzieś tam go opierdzielał.
Ale to nie był ja.
Tak. Oczywiście, przecież mówię, że świetny zawodnik piłki ręcznej.
Był świetny.
Tak. I w tym momencie ja podeszłam do tego pana i mówię mu, że proszę pana, nie może pan rozmawiać z obcym dzieckiem. Może pan, jak ma pan problemy, rozmawiać z nauczycielem lub z kierownikiem. Pan tutaj Maszewski napisał w tej skardze, że on mówi, oczywiście przepraszam, potem jeszcze przeprosił. A pan Maszewski co napisał w skardze? Że podszedł do mnie, żebym ja zareagowała, a ja powiedziałam, że to nie jego problem. No i takich rzeczy nawet nie chcę się po prostu odzywać. Myślę, że to, ja uważam, że tak zacząć, państwo niech własnym sumieniu głosują, ja przyjmę każdy wynik. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.